Witajcie. Zakazana wiedza, część dziewiąta. Zakazana dla was, którą dla was odkrywam. Można by powiedzieć, że mm, uczestniczymy w pewnej grze. Można by powiedzieć, że jesteśmy mm, w jakimś teatrze, w jakimś teatrze absurdu, czasem na spektaklu jakiejś tragedii, a czasem tragikomedii. Bardzo dużo wysiłku wkłada się w to, by ten teatr wyglądał wiarygodnie. Najbardziej dla mnie widoczne to jest oczywiście w polityce i w polityce sądowej, bo już nie ma sądów w Polsce jako takich, jako niezależnej władzy. Są sądy polityczne, więc w polityce sądowej. Dzisiaj sobie o tym trochę powiemy. Powiemy sobie o tym również, jak dla ludzi, dla wielu osób, dla większości osób, ważniejsze jest to, na jakich wyglądają, niż jakimi są. Także to nie jest tak, że ten P R jest uprawiany na najwyższych szczeblach. Widać go wszędzie, widać go w każdym kościele, widać go na każdym profilu facebookowym. Dzisiaj zrobię też nagranie odnośnie Q-Logos, ponieważ, ponieważ, ale to będzie niezależne nagranie, ponieważ zbliża się trzydziesty pierwszy sierpień. Ostatni jeszcze czas, ostatnie dni, kiedy można super preferencyjnie wsiąść do naszego pociągu. Do pociągu, który może być fantastycznym dla Was zabezpieczeniem przed inflacją. Może być fantastycznym, bezpiecznym wyjściem z tego teatru, który tworzą banki, którzy, który tworzą politycy. A jest to szczególnie dla mnie ważne, dlatego że właśnie dla Grupy Polskiej zdefiniowałem bardzo preferencyjne warunki. Warunki mówiące o tym, w jaki sposób, wbrew temu, czego was uczą w szkołach, w jaki sposób bezpiecznie wreszcie zabezpieczyć sobie przyszłość. O tym będzie, o tym będzie osobne nagranie. Natomiast teraz chciałbym też poprawić pewien błąd, który popełniłem wczoraj. Mianowicie dwukrotnie wymieniłem Piotra Krawczyka, raz przy okazji śmierci w Albanii, za co przepraszam, drugi raz w, tle agencji wywiadu. Oczywiście zginął nie pan Piotr Krawczyk, tylko zginął pan Andrzej Izdebski w Albanii. No zaraz potem, no zginął, umówmy się umownie, zniknął. Może tak, może zginął, może nie zginął. Natomiast Piotr Krawczyk to jest były szef agencji wywiadu, który już tym szefem agencji wywiadu nie jest. Zastosowałem, zastosowałem pewien apel do policjantów, zgłasza się, pisze do mnie przynajmniej coraz więcej policjantów. Wiem z wielu źródeł, że zatrudnia się w polskiej policji po pierwsze nabór stopniał, mimo podwyżek, bo próbuje się ten teatr utrzymać. Za moment sobie powiemy jeszcze jak, natomiast ogólnie jest pewna różnica między tym, co się dzieje w policji polskiej, a tym, co się dzieje w wojsku. Ja się skupiłem akurat na policjantach i na policji, ponieważ no, rzeczywiście czymś haniebnym, myślę, w tej chwili jest służyć w policji polskiej. Zresztą ten nabór jest coraz mniejszy, próbuje się go łatać oczywiście podwyżkami, oczywiście coraz większymi pieniędzmi, obietnicami o szybkiej, szybkim przejściu na emeryturę i tak dalej, ale to nie wystarczy. To nie wystarczy, dlatego że mam od samych policjantów, za co dziękuję, i od was niezależnie, coraz więcej sygnałów mówiących o tym, że coraz więcej Ukraińców jest angażowanych do policji. To uważam za absolutny skandal, dlatego że może niezależnie zrobię promocję na Ukrainie albo wśród Ukraińców po języku ukraińskim, by przestrzec Ukraińców przed tym, żeby się nie angażowali, nie angażowali do policji polskiej, bo nie ma lepszej metody, jak po prostu zrujnować sobie opinię, reputację, P R, zrujnować sobie wszystko. Natychmiast odżyją resentymenty negatywne wszelkiego typu na temat brutalności Ukraińców, na temat, na tematy historyczne. Już nie chcę mówić o szczegółach, ale to jest oczywiste. No nie ma lepszej metody, żeby popsuć relacje polsko-ukraińskie, niż zatrudniając Ukraińców do policji polskiej. To jest, uważam, absolutny skandal, ale jest to wstydliwy temat. Nie mówi się o tym. Wręcz ci Ukraińcy mają taki prikaz, żeby nie rozmawiać po ukraińsku, nie, nie pokazywać, jakie narodowości są. No, dzieją się nieciekawe rzeczy.
Trochę inaczej sprawa wygląda w wojsku, ponieważ wojsko jest pewnym filarem, może być pewnym filarem wzmacniającym dyktaturę. Dlatego jeśli chodzi o wojsko, to każda dyktatura się trochę boi wojska, pamiętajcie. No dlatego, że przewrót wojskowy obalił niejedną dyktaturę na świecie. Dlatego, dlatego większe znacznie podwyżki dostają wojskowi niż policjanci. Właściwie co miesiąc są sygnały, że są jakieś podwyżki, czyli żołnierze są zachęcani, nęceni coraz bardziej. No ci szeregowi głównie żołnierze, najprości żołnierze. Natomiast, natomiast co zrobić, żeby mieć kontrolę nad wojskiem? No najlepiej oczywiście na samym czele postawić komisarzy, komisarzy partyjnych, cywili, takich jak Mariusz Błaszczak, do niego jeszcze wrócimy dzisiaj. Witam cię, Mariuszu. Jak pan Branka na przykład, o którym powiemy sobie też parę słów więcej. Czyli, no a potem trzeba zmienić całe dowództwo, czyli nepotyzm, kolesiostwo w pełnej krasie. Na pewno wy, wojskowi, już dawno zauważyliście, że kluczem do awansu, kluczem do tego, żeby się utrzymać, są wyłącznie dobre koneksje z partią, wyłącznie to, by być zaufanym komisarzy partyjnych. Tylko to gwarantuje wasz sukces, ewentualny awans. Ale chciałbym też uczciwie powiedzieć, że to, co się dzieje, to, co się dzieje w wojsku, w armii polskiej, no jest trochę nieporównywalne z tym, co się dzieje w policji, gdzie bezpośrednio komisarzy, komisarze są mianowani z klucza partyjnego. Jednak widać pewien większy trochę dystans, trochę bardziej myślą żołnierze, a poza tym, po, poza tym <clears throat> można znacznie więcej stracić. Dlatego, że polski mundur żołnierza ma swoją historię. Ma swoją historię przepełnioną bohaterstwem, przepełnioną honorem i nie można o tym zapominać. I bardzo wielu wojskowych nie będzie mogło się pogodzić z takimi aktami bezczeszczenia pamięci żołnierzy Polski i z wykorzystywaniem armii dla celów czysto partyjnych. Także jeśli chodzi o policję, to oczywiście się nic nie dzieje, bo to jest zbrojne ramię partii zwane neogestapem. Natomiast jeśli chodzi o armię, dzieje się coś więcej.
Ja natrafiłem na pewne przejawy, przejawy aktywności, ale zdrowej aktywności żołnierzy, którzy próbują mówić o tym, co się dzieje w polskiej armii, którzy są pozostali odważni, którzy jakoś tam się organizują i skupiają. I taki pozytywny akcent chciałbym wam dzisiaj pokazać przez moment. Natrafiłem w sieci na takie stowarzyszenie Brońmy munduru dla przyszłych pokoleń. Dobrze, że są takie stowarzyszenia. Myślę, że warto, warto ich posłuchać. To są, wydaje mi się, ludzie odważni, którzy też im mówią o jawnych kłamstwach M O N-u. Mówią o tym, jak z jednej strony deklarowano dobrowolność żołnierzom, jeśli chodzi o szczepienia, a potem się okazało, że cywile od pana dyrektora kadr, cywila zresztą, pana Branki, dzwonili do oficerów, szczególnie tych, którzy mieli awansować w ostatnim czasie. No i delikatnie sugerowano, że jeśli się nie zaszczepią, to mogą się pożegnać z awansem. No to jest tylko jeden przykład, ale takich tam jest więcej. Jest to dosyć istotne, dlatego że tutaj nawet nie chodzi o sam fakt szczepień, czy się szczepić, czy się nie szczepić. Ja tego nie chciałbym teraz tematu otwierać. Natomiast fakty są takie, że wszystko robiono pospiesznie, że wszystko robiono pospiesznie i nie ma, nie ma przekonujących dowodów na to, że określone szczepionki są bezpieczne. Te badania powinno się latami przeprowadzać, powinny być jawne. Każdy obywatel, w szczególności oficerowie, żołnierze powinni mieć dostęp do badań, do dokumentów. Natomiast no tutaj, tutaj pan Aleksander opowiada obszernie o tym, jak otrzymał pismo, że takie badania w ogóle nie są przeprowadzane, albo że nie ma do nich żadnego dostępu. No, to są dość karygodne rzeczy, jak już mówimy o, jak już mówimy o wojsku, jak już mówimy o MONie, to przy okazji chciałbym powiedzieć coś, co w zasadzie powinno być dla mnie niewygodne. Dla mnie, jak i dla mojego kuzyna. To może jeszcze raz pokażemy ekran, ale no, rodziny się nie wybiera. Słuchajcie, jest dwóch braci Kurskich.
Więc tutaj, jeśli chodzi o pana Mariusza Błaszczaka, kuzyna, chciałem powiedzieć, że niestety nie miałem możliwości wybrania rodziny od strony mojej babci, babci z domu Błaszczak. Pochodzimy z Wyszkowa i mimo tego, że pan Mariusz, czy po prostu kuzyn, od, oczywiście od pewnego czasu zaczął zaprzeczać temu, że jesteśmy rodziną, no to niestety korzenie mamy wspólne, ponieważ, mówię z przykrością, o tym też chciałem wyraźnie zaznaczyć, dlatego że pochodzimy z Wyszkowa, mieliśmy wspólnego pradziadka. To znaczy nasi, pradziad, nasi dziadkowie byli braćmi. No, czy, czy jest to daleka rodzina, czy bliska, można by się nad tym zastanawiać, to w każdym razie e, ja pewnie uważam, że pan e, Mariusz Błaszczak jest nieszczęściem w mojej rodzinie dalekiej. Pewnie mój kuzyn uważa, że to ja jestem nieszczęściem rodzinnym. No, czyli widać, że punkt widzenia jest oczywiście względny. Natomiast, no cóż, powiedzieliśmy, powiedziałem na samym początku o tym, że dla ludzi, dla ludzi ten teatr jest czymś bardzo istotnym. To też wiąże się, wiąże się z psychologią postrzegania. Pamiętajmy, że najbardziej liczną grupę zawsze stanowią prości ludzie. Pamiętajmy, że do nich trzeba przemawiać obrazkami. Nie można za dużo tekstów pisać. To, co na nas działa najmocniej, to obrazy, zdjęcia, dokumentacja zdjęciowa. Ludziom też trzeba mówić, co mają myśleć. Kiedyś w redakcji pewnego brukowca w Polsce oglądałem sobie Worda przygotowanego specjalnie dla tego brukowca. No to zgadnijcie, ile słów było w słowniku tego Worda, czyli jeżeli użyliśmy w tekście słowo jakieś spoza tego słownika, już się wyświetlało na czerwono z sygnałem, że trzeba zmienić. trzysta słów. Czyli brukowiec ten zakłada, że zakładał, zakłada, że jego czytelnik nie zna więcej niż trzysta prostych słów. Ale jeszcze mocniej działają obrazki. Działają bardzo wymownie, bardzo jasno. Dlatego, dlatego prawda bywa tuszowana obrazem. Prawda bywa ukrywana za pomocą zdjęć, za pomocą obrazów. Może na prostym, prostym przykładzie wam to pokażę. Po prostu na przykład gdybyśmy Na przykład gdybyśmy chcieli sobie obejrzeć pewne kłopotliwe, kłopotliwe zdjęcia dla, dla naczelnika państwa, dla guru, dla przywódcy. No tutaj to spojrzenie z tak zwanej wysokości no, musi sprawiać przyjemność, bo rzadko kiedy jest dostępna ta wysokość. No chyba że na drabince stoimy. Problem polega na tym, że, że bardzo dużo jest obrazków pokazujących wściekłość, pokazujących zacietrzewienie, pokazujących niezbyt inteligentne oblicze furiata. Furiata o określonych zresztą preferencjach seksualnych. O nich nie będę mówić akurat, bo uważam, że uważam, że to są tak intymne i tak prywatne sprawy, że nie chciałbym tego tematu poruszać jakoś dosadnie. Natomiast chciałbym wam powiedzieć, jak można za pomocą zdjęć, za pomocą obrazu, który utrwalamy w elektoracie, zatuszować i owe preferencje nie, niezbyt pasujące do lektoratu i ową wściekłość. Proszę bardzo. Tutaj mamy rycerza, który nie dość, że się uśmiecha półgębkiem, to jeszcze jakże uniżony wykazuje zaangażowany szacunek dla młodych kobiet. Nawiasem mówiąc, najczęściej nie patrząc im w oczy. No, ten motyw kobiet zresztą, żeby zatuszować kwestię preferencji Kaczyńskiego, pojawiał się, pojawia się dość często. O, tu widać mego kuzyna zaangażowanego też w te zdjęcia. Nawiasem mówiąc, kuzyn się pasjonuje P R-em też. No nieważne. W każdym razie towarzystwo kobiet jest czymś bardzo istotnym. Jakże, jakże wiele wysiłku włożono w to, by zaszczepić w elektoracie takie poczucie relacji, związku bliskiego pomiędzy, pomiędzy naczelnikiem a świętej pamięci już panią, o ile pamiętam, Jolą Szczypińską. Tutaj wręcz mamy intymne zdjęcia rozpowszechniane publicznie, aczkolwiek wygląda mi to na fotomontaż bardziej. Ale okej. <clears throat> Okay. Tutaj ta rycer, rycerskość się manifestuje po raz kolejny. No tak, jest to słuszne, dlatego że magia, magia obrazu, magia zdjęć jest niesamowita. Przy okazji chciałem wam powiedzieć, kogo przygotował na mój proces w pierwszej instancji, kogo przygotował mój prokurator Borkowski. Ten bandyta, o którym mówiłem wcześniej wielokrotnie, przygotował bardzo ciekawą postać, żeby mnie przebadać psychiatrycznie.
Nawiasem mówiąc, ja sam po wyjściu z aresztu zgłosiłem się na najbardziej szczegółowe badania seksuologiczne do zespołu Lwa Starowicza. Wyniki są jednoznaczne. Co prawda, co prawda Wiesław Czernikiewicz, bo o nim mówimy, nie, nie opisał żadnych zboczeń w moim przypadku, ale pewnie niezadowolony z tego faktu, obsmarował mnie w inny sposób, wspominając o moim rozbudowanym ego, o narcyzmie jakimś szalonym i generalnie doszukując się wszędzie jakichś możliwych haków. Kto to jest Wiesław Czernikiewicz? Mówiąc krótko, to jest psychiatra sądowy, to jest biegły, który miał bardzo poważne zarzuty kilkakrotnie. Wiele kobiet zgłosiło gwałt podczas sesji ginekologiczno-psychiatrycznej. Jest, jest na ten temat sporo w internecie, jest wiele pokrzywdzonych, zgwałconych kobiet. Zadałem sobie, zadałem sobie dużo trudu, dlaczego mój prokurator bandyta akurat Czernikiewicza zaangażował do mojej sprawy. Okazało się, że no, nie trzeba było daleko szukać, bliskie związki z A B W. To właśnie A B W trzy razy wyciągało Czernikiewicza, psychiatrę, z jego problemów, sprawy umarzano. No, czyli można się domyślać, że kobiety były zastraszane. Dlatego też chciałbym wystąpić z apelem do, może akurat tak się zdarzy, że jakaś pokrzywdzona kobieta widzi teraz facjatę tego gwałciciela. Bardzo proszę, żeby się do mnie zgłosiły. Co robi Czernikiewicz, pseudopsychiatra, ta szmata w roli lekarza, co robi zaraz po tym, jak zostaje oskarżony? Ano, już wam spieszę pokazać, co robi. No, czyż to nie urocze zdjątko Czernikiewicza wąchającego kwiatki? No tak, bo Czernikiewicz jako psychiatra wie, ile może um, obraz zmienić w świadomości ludzi. Jakże niewinne białe kwiaty obcałowuje i e, obwąchuje nasz psychiatra w momencie, kiedy ma zarzuty. To zdjątko umieszcza na wielu swoich profilach w różnych miejscach. No nie jedyne, cała sesja powstaje w alejkach kwiatowych, gdzie, gdzie Ten pseudopsychiatra, ta szmata w roli lekarza, pokazuje swoją wrażliwość, wrażliwość i poezję swojej duszy. Także no, widać, widać następnego samozwańczego P R-owca po prostu. Tak to, tak to wygląda. Okej. Chciałbym zapowiedzieć teraz jedno. To, że będziemy mówić o drugiej stronie monety. Do tej pory, do tej pory mówiliśmy, do tej pory mówiliśmy o tym, jak wygląda ten zły krąg. Zły krąg, czyli poruszanie się pomiędzy karą, pomiędzy piramidą danych, a piramidą zniewolenia. No, ale nic w psychologii ludzkiej nie może działać skutecznie, jeśli jest tylko kijem, gdzie nie ma marchewki, gdzie jest tylko karą. Więc powinna istnieć druga strona, która byłaby takim odpowiednikiem nagrody. Kara i nagroda wtedy. Jest taki odpowiednik, ale ten odpowiednik powstał nie dlatego, że to są pozytywne pojęcia, ale dlatego, że zawłaszczono bardzo, czyli partia, mówiąc wprost, rządząca, dyktator, za bardzo zmyślny sposób zresztą zawłaszczono wiele pozytywnych pojęć i dołączono do, do tego czarnego obrazu, czarnego scenariusza dyktatury. Czyli zawłaszczono takie pojęcia jak prawda, zawłaszczono hasło patriotyzm, zawłaszczono państwo, zawłaszczono historię, zawłaszczono edukację i zawłaszczono nawet takie pojęcia, które z definicji wydawałoby się tylko pozytywnie mogą się kojarzyć ludziom, jak rodzina. Od um, dziesiątej części rozpoczynam wstrząsający jeszcze bardziej, myślę, materiał o tym, co się kryje za tym zawłaszczeniem, co tak naprawdę się kryje za tymi pojęciami, co tak naprawdę kryje się za państwem, za strukturą państwa. Dowiecie się, co tak naprawdę kryje się za strukturą edukacji. Myślę, że dzięki temu będzie dla was jasne, dlaczego nauczyciele się nie liczą. Bo to, to jest niezrozumiałe, bo z jednej strony władza obecna powinna hołubić nauczycieli, no bo przecież to jest bardzo istotna grupa, od której wiele zależy. Nie, nie, nie.
Nie, nauczyciele przez tę dyktaturę będą traktowani jak szmaty, um, jako nic nie warte szmaty. Dowiecie się, dlaczego tak jest. Ma to bardzo logiczne uzasadnienie. Dlatego, że to, czym, na co mogliby mieć wpływ nauczyciele, rozdano zupełnie innym komisarzom, zupełnie w innych przegródkach piramidy. No i, i dowiemy się, co się kryje tak naprawdę za nobilitacją rodziny w polskiej dyktaturze. Na razie to tyle. Zapowiadam jeszcze na dziś materiał, jak dołączyć do nas w ostatniej chwili. Czyli co zrobić, żeby raz zainwestować na przykład dwa tysiące dolarów, a potem nie tylko mieć zwrot po trzech, czterech miesiącach najwyżej, ale potem mieć co miesiąc kilkanaście tysięcy dolarów lub zainwestować na przykład dwadzieścia tysięcy lub mniej w udziały i, i mieć co miesiąc po kilkadziesiąt tysięcy dolarów przez czas nie jednego roku, nie pięciu lat, przez czas nieokreślony, nieograniczony. Q-Logos powstaje z myślą, nie z myślą taką, żeby, żeby działać przez pięć lat, przez dziesięć lat. Q-Logos jest czymś, do, można by powiedzieć wprost, bez żadnej, bez żadnej przesady, że to jest coś, do czego przygotowywałem się całe życie. I moją intencją jest to, by ten projekt nigdy się nie skończył. On zresztą, jak zobaczycie, jest tak skonstruowany. Więc niech to także będzie pewną w tym, w tym depresyjnym świecie, no niech to będą, niech będzie jakąś jedną chociaż jaskółką nadziei, że z tego szalonego kręgu inflacji, beznadziei można się wydostać. Można się wydostać na przykład dzięki Q-Logos. I obojętnie, czy się przeniesiemy do Azji, czy pozostaniemy w kraju, warto przynajmniej zabezpieczyć Q-Logos swój majątek, swoje pieniądze. Dziękuję Wam bardzo, pozostańcie, pozostańcie ze mną.